Siemanko wam wszystkim. Tutaj Nemit i właśnie pokażę wam, jak dzisiaj, <clears throat> no właśnie, zmienić ikonkę na pulpicie. Więc tak, robimy tak, prawym przyciskiem myszy, klikamy właściwości, przesuwamy na przykład sobie tutaj dostosowanie. Tutaj właśnie na dole mamy zmień ikonę, włączamy i tutaj właśnie mamy różne takie, to są te, które nam proponuje komputer, ale można sobie też własne, czyli na przykład tutaj wchodzimy, klikamy to, to znaczy nie, <laughs> poczekajcie, muszę znaleźć moje. Dobra, zresztą to możecie po prostu sobie znaleźć swoje te zdjęcia i możecie sobie ustawić na właśnie ikonkę. No i piszecie otwórz i potem OK. No i to się wszystko potem zamyka i właśnie możecie odświeżyć na wszelki wypadek i jest. No. Więc dziękuję wam wszystkim. Proszę o lajki, więc nara.